Elo Patryczki, z tej strony Ziomeczek, w dzisiejszym odcinku... Co? W dzisiejszym odcinku znowu zagrałem sobie w Cupheada. Bez przedłużania od razu lecimy z tym bossem. To jest dopiero połowa DLC, 51%. Więc lecimy, to samolotowy boss. Okej, straciłem już jedno życie. Ale to chyba nie są bronie na tego bossa. Oh shit. Coś tam leci w tle jakiś. Kurde, ej dobra. Zmiana broni. To może zostać, ale... Tutaj bym wziął chyba... Kurde, no mam wszystkie bronie, mogę trochę zaszaleć. Może charge? Przetestujemy. Jak się będzie sprawować. Nie, charge shot się tutaj nawet nie przyda. Może ten? Kurde, ej, sorry, że tak słabo gram, ale miałem po prostu przerwę od Cupheada. Ten boss jest za ciężki. Dobra, zmieniam broń, bo ta i tak się do niczego nie przyda. Może być ta. Ale teraz dostał. Ale i tak chyba jestem dead. Dobra, druga faza. Ale jedno życie mam, i tak nic nie zrobię. Co to jest? Aha. Ja cały czas zapominam, że ja mam przecież double jumpa. O wiele więcej damage'a tak bije. Pa co ja mu robię, człowieku? Teraz to akurat zesrałem. Ej, nie w tą stronę w ogóle dasha zrobiłem, ale i tak się jakimś cudem udało. Dobra. Lecą jakieś hydranty. Pyk. Jezu. No ile tego? Ej, teraz dopiero zauważyłem, że ja mogę kontrolować, gdzie ja lecę. Po prostu muszę nadepnąć albo w lewo, albo w... Ej, dobra. Teraz to nabiera o wiele więcej sensu. Dobra, jest druga faza znowu. Aha! Fajnie. Uuuu! Dostał hita. Bomba! Bomba jelenia. No gdzie ja poleciałem?
No skręcaj tu, gdzie ja idę, a nie! Uuuu, headshot. No, jaki debil. Dobra. Na razie idzie dobrze. Znaczy lepiej niż zwykle. No, fajnie. Dalej padaj szybciej, a nie. Ej, druga faza i mam dwa życia. Jestem za dobry na tą grę. No niby dostał, ale straciłem życie. Ej, dobra, te ataki są akurat mega easy. Aha. Jak ja jestem dobry w tą grę? Ale dostał ty. Ten już nie żyje. Co ja zrobiłem? 4 życia miałem. Kiedy ja to wszystko straciłem? No co ja zrobiłem? Wracaj na ten samolot! Pomyliłem. O kurde. Nie! Dobra. Zostały tylko dwa. Proszę. Ciekawe, jaka jest ostatnia faza. Dobra. Let's go. Dogi! Not! W co ja mam bić? Aha, w te lasery. No co? Dobra, ja nie wiem, jakim cudem on deadnął, przecież ja im w ogóle nic nie bije. Teraz dopiero. Dobra, ostatnia faza, ale mam też jedno życie. Aha! Patrz na to, teraz to wygrywam. O kurde, ale dostał. Chodź tu, a nie. O kurde. Dobra, dwa życia. Aha. Co to jest? Jak się chodzi? No co to było? Ekran mi odwróciło. Okej, jeden już nie żyje. Został. Co ja robię?
Dobra, teraz nie straciłem żadnego życia, ale trochę się spociłem.
A few inches later.
A teraz się zesrałem, a nie. Ej, to było dobre. To było też dobre. O kurde, ale dostał ty. Oj. No nie, mam max atak, nie chciałem. Ale rozwaliłem już te 2 XD. Co ja robię, człowieku, jak ja jestem dobry w tą grę. Okej. Nieważne. Okej, 3 życia mam. Się może udać. No oczywiście, że to się teraz uda, bo jestem za dobry w tą grę, żeby przegrać. Ile? Dobra. Pyk. Ale ja nie umiem w to grać. Dookoła nogami! Znaczy co? Nie, ja nic nie widzę. Ja nic nie widzę, człowieku. Sterowanie jest odwrócone, no, mogli chociaż zostawić. Połowa? Nawet nie. Widzowie, za to musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję oczywiście. Człowieku. Za to się należy. W sumie nie wiem za co, za to, że drę mordę i nie umiem przejść gry. Dednij w końcu! Dobra. Dostałem wszystkim, czym się dało, nie? Dobra, trzeba mieć na ostatnią fazę dużo super ataków. Na drugiej fazie można sobie łatwo nafarmić. Jeszcze jeden. Dobrze. Mam dużo ultów. Te lasery chyba po prostu trzeba przetrwać. Okej. Dostała ładny damage. Teraz to w sumie zesrałem trochę, ale już była połowa. Ale czemu on tam skręcił ten samolot? Dobra, przetrwać tylko te lasery. I pana to. Aha. Ej, dobra, ale ja nie mogę tak po prostu skakać bez celu. Ja muszę patrzeć, co to leci jakieś boble. Ej, godzinę już to nagrywam, już mi się nie chce. Czekaj, no nie, nie chciałem jeszcze go pokonywać, żeby sobie nafarmić te. Trudno. Na środek, dobrze.
Nie, to było nie było szans w ogóle tego zrobić. A w sumie z tym odwróconym ekranem to jest ciekawa mechanika. Jak będzie jeszcze kiedyś, nie wiem, Cuphead 2, bo jakieś nowe DLC, to już prędzej. To oby więcej jakichś nowych mechanik, nie? Udało się! Proszę, dednij! Nie! O kurde! Tego się nie spodziewałem. Teraz omijanie. O kurde. Easy. Dobra, teraz środek. Oh shit. Nie! Dobra, teraz to przechodzę. Bo już mi się nie chce grać. Więc teraz po prostu to przejdę. I tyle. Ej, dobra, człowieku, ten boss mi za długo zajmuje. On nie powinien mi tyle zajmować. Dobra, jest ogólnie dzień drugi. Wczoraj mi się nie chciało. Byłem. Ale dzisiaj jestem też i przechodzimy znowu. To jest chyba jedyny boss w tej serii, którego przechodziłem więcej niż jeden dzień. Okej, druga faza. Okej. No to była moja pierwsza próba w dzisiejszym dniu. Chyba się uda. Dobra. Ej, człowieku, pierwszy raz miałem tak, że na przykład nagrywałem jakiś odcinek i musiałem dokończyć drugiego dnia. Pewnie dlatego się trochę spóźni. Ale dobra, ważne, że w końcu się udało. Pineapple mint. We did it! That was the last ingredient we needed for the Wonder Tart. Let's get back to Sal Baker. Lickety split. Dobra. Czyli teraz co? Zdobyłem wszystkie bossy, ale coś z tym kurde musi być. Coś z tymi duchami tutaj kurde musi być. Dobra, w następnym odcinku zobaczę, co tutaj jest z tymi duchami. I po prostu no obstawiam, że po prostu jakiś boss sekretny. Więc zrobimy sobie to. I to już będzie powoli koniec DLC. Więc jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. No i widzimy się w następnym. Elo!